Czy wiesz, że Psalm trzydziesty jest jednym z najpotężniejszych tekstów w Biblii, pełnym obietnic uzdrowienia, wyzwolenia i odnowy? Znajdujemy w nim pewność, że Bóg słyszy nasze wołanie i działa na naszą korzyść, zamieniając płacz w radość, a ból w taniec. Psalm ten został napisany przez króla Dawida, człowieka, który zmagał się z niezliczonymi przeciwnościami losu, ale zawsze ufał w Bożą wierność. Świadczy on o tym, jak Pan uzdrowił go z poważnej choroby, przywracając mu zdrowie i radość. Jezus wykorzystał moc tego psalmu i dokonał wielu cudów. Fragment Psalmu trzydziestego. Będę Cię wywyższał, Panie, bo mnie podniosłeś. Nie pozwoliłeś moim wrogom radować się nade mną. Panie Boże mój, wołałem do Ciebie, a Ty mnie uzdrowiłeś. Panie, podniosłeś moją duszę z grobu, zachowałeś mnie przy życiu, abym nie zstąpił do dołu. Śpiewajcie Panu, wy, którzy jesteście Jego świętymi, i sławcie pamięć Jego świętości, bo Jego gniew trwa tylko chwilę, w Jego łasce jest życie. Płacz może trwać przez noc, ale radość przychodzi rano. Zamieniłeś mój płacz w radość, zdjąłeś mój wór i przepasałeś mnie radością, aby moja chwała śpiewała Tobie i nie milczała. Panie, mój Boże, będę Cię chwalił na wieki. Jezus podczas swojej służby na ziemi dogłębnie znał Pismo Święte i z pewnością czerpał inspirację z psalmów, w tym Psalmu trzydziestu, aby wzmocnić swoją wiarę i czynić cuda. Pokazał, że wiara i modlitwa są potężnymi kanałami manifestacji Bożej mocy. Na przykład w Ewangelii Marka pięć trzydzieści cztery Jezus powiedział do kobiety, która została uzdrowiona z krwotoku: Córko, twoja wiara cię ocaliła. Idź w pokoju i bądź wolna od swego utrapienia. To pokazuje nam, że wiara w połączeniu ze Słowem Bożym przynosi uzdrowienie i cuda. Odmówmy jak zwykle krótką modlitwę, a jeśli potrzebujesz uzdrowienia lub cudów, dołącz teraz do tego łańcucha dobra, Panie Jezu. Zebraliśmy się tutaj w Twoim świętym imieniu, uznając, że jesteś Bogiem, który uzdrawia i przemienia życie w potrzebie.
Tak jak Dawid wołał w Psalmie trzydzieści, tak ja wołam dziś do Ciebie. Ulecz moje rany, przywróć mi zdrowie, odnów moją duszę i przemień mój płacz w radość. Wierzę w Twoją moc, bo jesteś taki sam wczoraj, dziś i na wieki. Tak jak czyniłeś cuda na ziemi poprzez wiarę i Psalm trzydzieści, proszę Cię, abyś działał w moim życiu. Dotknij mnie swoją potężną ręką i napełnij mnie swoim pokojem. Ufam Tobie, Panie, i oświadczam, że radość nadejdzie jak świt po ciemnej nocy. Modlę się w Twoje imię, Jezu, amen. Werset do medytacji. Wołaj do mnie, a odpowiem Ci i oznajmię Ci rzeczy wielkie i pewne, o których nie wiesz. Jeremiasza trzydzieści trzy, trzy. Niech Psalm trzydziesty i Słowo Boże będą dla Ciebie źródłem nadziei i odnowy. Podziel się tym przesłaniem z tymi, którzy potrzebują uzdrowienia i cudów. I pamiętaj, Bóg jest zawsze przy Tobie, gotowy zmienić Twoją historię. Amen, amen, amen. Jeśli czujesz, że Jezus czyni cuda dla Ciebie teraz lub podczas modlitwy, zostaw to w komentarzach, chcemy wywyższyć. Podziel się tym filmem z kimś, kto potrzebuje, by Jezus nad nim pracował. Wiara jest zaraźliwa i razem możemy się nawzajem wzmacniać. Wejdź tam i subskrybuj kanał. To bardzo ważne dla rozwoju i dotarcia do większej liczby Polaków, aby wspólnie zjednoczyć się w wierze. A jeśli nadal nie poczułeś działania Jezusa w swoim życiu, nie poddawaj się, nie przestawaj się modlić, nie przestawaj wierzyć. Bóg działa w swoim czasie, ale nie porzuca swoich dzieci. W jakiś sposób Twój cud nadejdzie z Twoją codzienną modlitwą. Uwierz i przyjmij. Niech aniołowie Boży będą z Tobą i całą Twoją rodziną i przyjaciółmi. Bóg jest wierny.